Z każdą minutą, gdy cukier pozostaje na wysokim poziomie we krwi, miliony komórek ulegają cichemu uszkodzeniu, w tym te w mózgu, sercu i nerkach. Mało kto wie, że istnieją witaminy, które mogą drastycznie przyspieszyć usuwanie tego nadmiaru cukru z krwiobiegu i działać w ciągu zaledwie parunastu minut. Ignorowanie tego zwiększa ryzyko udaru, zawału, utraty kończyn, a nawet niewydolności nerek. W tym materiale ujawnimy, czym są te witaminy, jak działają w organizmie i w jaki sposób mogą odmienić metabolizm glukozy w zaledwie piętnaście minut. Numer jeden. Witamina B sześć. Wiele osób uważa, że kontrola cukru we krwi to tylko kwestia unikania słodyczy albo zażywania leków o wyznaczonej porze. Ale to, czego prawie nikt nie wie i czego wielu specjalistów unika mówienia, to fakt, że prawdziwy problem tkwi w sposobie, w jaki twoje ciało reaguje na cukier, który już zjadłeś. I tu następuje szok. Jeśli organizm nie ma pewnych witamin w odpowiednich ilościach, ani najlepsza dieta, ani najsilniejszy lek nie zdoła ochronić twojej krwi przed toksycznym gromadzeniem się glukozy. Witamina B sześć jest jedną z tych kluczowych witamin, a to, co robi w organizmie, jest tak samo istotne jak sam trzustka. Witamina B sześć jest tym, co nazywamy witaminą roboczą. Pracuje po cichu, za kulisami, przy przetwarzaniu węglowodanów, które spożywasz każdego dnia. Bez niej organizm po prostu nie jest w stanie prawidłowo rozłożyć glukozy. Wynik? Cukier zaczyna gromadzić się we krwi jak tama, która zaraz pęknie. To nagromadzenie jest idealnym gruntem dla rozwoju insulinooporności, niebezpiecznego stanu, w którym twoje ciało przestaje reagować na własny hormon, który powinien kontrolować cukier. Uwierz mi, to właśnie pcha tysiące osób w przepaść cukrzycy typu drugiego, nawet jeśli tego nie zauważają. A wiesz, co jest najbardziej alarmujące? Niedobór witaminy B sześć początkowo nie daje wyraźnych objawów. Możesz myśleć, że wszystko jest w porządku, podczas gdy tak naprawdę twój organizm jest wewnętrznie zablokowany, niezdolny do przekształcenia cukru w energię. Pojawia się wtedy skrajne zmęczenie, ciągłe łaknienie węglowodanów, trudności ze zrzuceniem wagi i wielu obwinia wiek albo stres, podczas gdy prawdziwym winowajcą jest niewidzialny niedobór żywieniowy. Dobra wiadomość jest taka, że skorygowanie tego niedoboru może zmienić wszystko w zaledwie parę dni, jeśli zostanie to zrobione we właściwy sposób. Ale uwaga! Nie wystarczy wiedzieć o znaczeniu witaminy B sześć i popełniać błąd, który widzę od lat w gabinecie, ufać tylko suplementom z apteki. Najskuteczniejszym sposobem na wchłonięcie tej witaminy jest naturalna, żywa, bogata w prawdziwe składniki odżywcze żywność. Pokarmy o najwyższym stężeniu witaminy B sześć to łosoś, wątroba wołowa, kurczak, bataty, szpinak, banany, ciecierzyca i płatki owsiane. Te produkty nie tylko dostarczają czystą witaminę, ale także pomagają organizmowi wchłaniać ją w inteligentny i efektywny sposób. Istnieje pewien szczegół, o którym prawie nikt ci nie mówi. Nadmierne gotowanie niszczy dużą część witaminy B sześć w żywności.
Dlatego, jeśli tylko masz taką możliwość, stawiaj na warzywa, takie jak szpinak, lekko podduszone, banany w ich naturalnej postaci i ciecierzycę gotowaną na parze, bez długotrwałego gotowania pod ciśnieniem. A oto prosta rada. Najlepszą porą na spożycie pokarmów bogatych w B sześć jest poranek lub obiad, kiedy organizm jest najbardziej aktywny metabolicznie, a glukoza ma tendencję do szybszego wzrostu po posiłkach. Pomaga to poprawić odpowiedź metaboliczną i zredukować skoki cukru. Teraz specjalna prośba. Jeśli masz już dość walki z wysoką glukozą, masz dość nieudanych prób i ograniczeń, które nie działają, skomentuj teraz pod tym wideo. Cukrzyco, wygrałem z tobą. Kiedy zobaczę twój komentarz, będę wiedział, że zrozumiałeś przekaz, że przejmujesz kontrolę nad swoim zdrowiem. I możesz być pewien, zostawię serduszko przy twoim komentarzu, bo wiem, że należysz do tych, którzy się nie poddają. Teraz, skoro już skomentowałeś, przejdźmy dalej, bo jeszcze wiele mamy do ujawnienia. Wracając do ostrzeżenia. Wiele osób uważa, że suplementacja B sześć rozwiązuje wszystko, ale w tym myśleniu jest poważny błąd. W wielu przypadkach suplement jest słabo wchłaniany, ponieważ jelita są objęte stanem zapalnym, a wątroba jest przeciążona. Innymi słowy, nie wystarczy brać kapsułki, trzeba przygotować organizm do wchłonięcia tej witaminy. Można to zrobić na przykład spożywając więcej błonnika, jak chie i siemię lniane, oraz żywność przeciwzapalną, taką jak kurkuma i oliwa z oliwek extra virgin. Te proste korekty poprawiają wchłanianie B sześć i wzmacniają jej działanie. Innym czynnikiem utrudniającym działanie witaminy B sześć jest nadmierne stosowanie leków, zwłaszcza tych na nadciśnienie i cholesterol. Te farmaceutyki, choć w wielu przypadkach niezbędne, drastycznie obniżają biodostępność B sześć, pozostawiając organizm podatny na skutki nadmiaru glukozy. Innymi słowy, sam lek, który powinien chronić, może po cichu sabotować kontrolę cukru, jeśli nie ma strategicznego uzupełniania niedoborów żywieniowych. To jest bardziej powszechne niż myślisz i wymaga pilnej korekty. Jeśli należysz do osób, które boją się jeść banany, ponieważ mają cukier, nadszedł czas, by przełamać to tabu. Banan, zwłaszcza zielony lub gotowany banan plantyn, jest bogaty w witaminę B sześć i zawiera skrobię oporną, która pomaga w kontroli glikemii. Sekret tkwi w porcji i sposobie przygotowania. Jeden banan dziennie, spożyty na śniadanie lub po treningu, nawet lekkim spacerze, może pomóc organizmowi lepiej metabolizować węglowodany i uniknąć obawianych skoków glukozy. Teraz, jeśli twój harmonogram jest bardzo napięty i nie jesteś w stanie codziennie zapewnić sobie tych produktów, suplementacja może być sprzymierzeńcem, ale uwaga! Wybieraj wysokiej jakości suplementy z aktywną formułą, taką jak pirydoksal pięć fosforan, która jest najbardziej biodostępną formą B sześć. Ta informacja prawie nigdy nie znajduje się na zwykłych opakowaniach, dlatego zawsze czytaj etykietę i, jeśli to możliwe, porozmawiaj z zaufanym specjalistą od zdrowia, zanim rozpoczniesz jakiekolwiek uzupełnianie.
Osoby w wieku więcej niż pięćdziesiąt lat powinny podwoić uwagę na tę witaminę. Starzenie się zmniejsza zdolność wchłaniania różnych składników odżywczych, a B sześć jest jedną z najbardziej dotkniętych. Przedłużony niedobór tej witaminy może nie tylko zagrozić kontroli glukozy, ale także zwiększyć ryzyko depresji, spadku odporności i neuropatii, które są niezwykle powszechne u osób żyjących z cukrzycą. Te objawy są często traktowane jako efekt wieku, podczas gdy w rzeczywistości są skutkami cichego niedoboru żywieniowego. W najpoważniejszych przypadkach brak B sześć może pogorszyć już istniejące powikłania cukrzycowe, takie jak retinopatia, która dotyka oczu, nefropatia, która dotyka nerek i neuropatia obwodowa, która powoduje bóle i mrowienie w nogach i stopach. Dzieje się tak, ponieważ B sześć jest niezbędna do produkcji neuroprzekaźników i utrzymania komórek nerwowych. Innymi słowy, ignorowanie tej witaminy jest jak wyłączanie obrony organizmu, podczas gdy cukrzyca postępuje. Numer dwa. Witamina B siedem. Mało kto wyobraża sobie, że niezdolność organizmu do wykorzystania cukru jako energii często ma swoje źródło w braku jednej witaminy. Glukoza jest obecna we krwi, ale nie dociera do komórek tak, jak powinna. To tak, jakby w zbiorniku było paliwo, ale silnik by nie zapalał. Biotyna, czyli witamina B siedem, jest właśnie tą iskrą, która uruchamia ten silnik. Bez niej glukoza nie przekształca się w energię, przekształca się w problem. Problem, który gromadzi się dzień po dniu, aż zamienia się w chorobę przewlekłą. Wiele osób słyszało o biotynie w kontekście skóry, paznokci i włosów. Ale nikt nie mówi o jej głębokiej funkcji metabolicznej, zwłaszcza w kontekście cukrzycy. To, co prawie nigdy nie jest wyjaśniane, to fakt, że biotyna działa w mitochondriach, centrum energetycznym komórek, regulując enzymy odpowiedzialne za przekształcanie glukozy w A T P, czyli walutę energetyczną organizmu. Bez tego procesu cukier po prostu unosi się we krwi, wywołując ciche stany zapalne i przeciążając trzustkę. A oto informacja, której nie znajdziesz w ulotce leku. Biotyna ma zdolność wzmacniania działania naturalnej insuliny w organizmie. Oznacza to, że pomaga organizmowi używać insuliny bardziej efektywnie, bez konieczności uciekania się do coraz większych dawek leków. W niektórych badaniach suplementacja biotyny była związana ze zmniejszeniem poziomu glukozy na czczo u pacjentów z cukrzycą typu drugiego, zwłaszcza w połączeniu z dietą o niskim indeksie glikemicznym. Teraz zatrzymaj się na chwilę i zastanów się ze mną. Czy osiągnąłeś już punkt, w którym jesz jak trzeba, unikasz słodyczy, zażywasz leki, ale mimo to cukier nie spada tak, jak powinien? Czy czułeś, że twoje ciało wydaje się opierać twoim wysiłkom? To często nie jest brak dyscypliny, to niedobór biotyny.
Szczegół, którego nikt nie bada, ale który może być ślepym punktem Twojego leczenia. Jeśli czułeś się w ten sposób, zostaw w komentarzach. Robię wszystko dobrze, ale nadal nie jest lepiej. Chcę uważnie przeczytać Twój komentarz, bo wiem, jak to może być frustrujące. A jeśli napiszesz to zdanie, zostawię serduszko w odpowiedzi. Bo tylko ci, którzy przez to przechodzą, rozumieją codzienną walkę, jaką jest życie w ciągłej próbie utrzymania glikemii pod kontrolą. Teraz przejdźmy do sedna. Jakie pokarmy są bogate w biotynę i jak prawidłowo włączyć je do swojej codziennej diety? Żółtko jaja jest jednym z najbardziej skoncentrowanych źródeł, ale jest pewien sekret, którego prawie nikt nie przestrzega. Uwalnia biotynę tylko wtedy, gdy jest ugotowane, ponieważ surowe białko zawiera substancję zwaną awidyną, która blokuje jej wchłanianie. Zatem, jeśli masz spożywać jajka, zawsze preferuj dobrze ugotowane, nie pozostawiając surowego żółtka. Inne bogate pokarmy to wątroba, sardynki, awokado, jarmuż, orzech włoski, orzech ziemny, marchew i bataty. Te pokarmy nie muszą być drogie ani wyszukane. Gotowany batat na obiad, łyżka orzechów ziemnych na podwieczorek, gotowane jajka na śniadanie i podduszony jarmuż na kolację mogą w ciągu zaledwie parunastu tygodni przynieść realną różnicę w Twoich wynikach glukozy. Biotyna nie działa sama, jest częścią systemu, ale bez niej nic nie działa poprawnie. To jak próba rozpalenia ogniska bez zapałek. Dla tych, którzy mają trudności z utrzymaniem zróżnicowanej diety, suplementacja biotyny jest bezpieczna i może być skuteczna, zwłaszcza w aktywnych formach. Idealna dawka zależy od przypadku, ale zazwyczaj waha się między dwoma a pięcioma tysiącami mikrogramów dziennie w celach terapeutycznych. Ale tu pojawia się ostrzeżenie. Generyczne suplementy o niskiej wchłanialności są bezużyteczne. Zawsze szukaj wersji o wysokiej biodostępności, najlepiej zalecanych przez specjalistów od zdrowia, którzy cię monitorują. Inna kwestia, o której trzeba powiedzieć jasno. Antybiotyki i leki przeciwpadaczkowe mogą zakłócać wchłanianie biotyny. Zatem nawet ci, którzy spożywają bogate w nią pokarmy, mogą mieć niedobór, nie wiedząc o tym. Osoby z problemami jelitowymi, takimi jak zespół jelita drażliwego, również wchłaniają znacznie mniej tej witaminy. Dlatego, jeśli mimo dobrej diety cukier pozostaje wysoki, nadszedł czas, by zbadać, ile tak naprawdę twoje ciało wchłania z tego, co jesz. Biotyna jest również sprzymierzeńcem wątroby, organu, który pełni rolę centrali kontroli glukozy. Pomaga w rozkładaniu kwasów tłuszczowych i metabolizmie aminokwasów, co jest kluczowe dla osób żyjących w ciągłych wahaniach poziomu cukru. A jeśli wątroba nie funkcjonuje poprawnie, kontrola glikemii staje się zadaniem niemal niemożliwym. Posiadanie odpowiedniego poziomu biotyny oznacza danie ciału właściwych narzędzi do pracy na twoją korzyść. Wiele osób unika pokarmów takich jak awokado i orzechy ziemne w obawie przed tłuszczem.
A oto kolejny mit, który trzeba teraz obalić. Dobry tłuszcz nie podnosi cukru we krwi, wręcz przeciwnie, pomaga utrzymać glikemię stabilną na dłużej. Awokado, na przykład, jest jednym z najbardziej odżywczych pokarmów, bogatym w biotynę i doskonałym do włączenia do śniadania lub wieczornej przekąski. Zwróć tylko uwagę na ilości. Pół sztuki dziennie wystarczy, by czerpać korzyści. Numer trzy. Witamina B dwanaście. Istnieje coś, czego mało który cukrzyk się domyśla. To nie tylko cukier powoli niszczy organizm, to także brak neurologicznej ochrony, by sobie z nim poradzić. A spośród wszystkich witamin, które mogą chronić układ nerwowy przed uszkodzeniami spowodowanymi glukozą, żadna nie jest tak ważna jak witamina B dwanaście. Problem polega na tym, że gdy jej brakuje, organizm nie daje wyraźnych ostrzeżeń. Po cichu wycofuje się ze sceny, a kiedy wreszcie pojawiają się sygnały, szkody są już poczynione. Witamina B dwanaście działa jak tarcza dla nerwów. To ona pokrywa aksony, niczym ochronna osłona, która zapobiega utracie impulsów nerwowych. U cukrzyków, u których nerwy są codziennie atakowane przez nadmiar cukru we krwi, ta ochrona staje się kwestią przetrwania. Brak B dwanaście jest bezpośrednio powiązany ze stanami neuropatii cukrzycowej, tym nieznośnym bólem w nogach, drętwieniem stóp, uczuciem szoku, pieczeniem, objawami, które tysiące osób próbują leczyć bardzo silnymi lekami, a które często można by było im zapobiec dzięki korekcie żywieniowej. Krytyczny szczegół. Jeśli zażywasz metforminę, która jest jednym z najczęściej używanych leków w kontroli cukrzycy typu drugiego, zwróć szczególną uwagę. Badania wykazują, że metformina drastycznie obniża poziom witaminy B dwanaście w organizmie, a może się to zdarzyć w ciągu zaledwie parunastu miesięcy ciągłego stosowania. Wielu pacjentów wpada w ten stan, myśląc, że ich cukrzyca się pogarsza, podczas gdy w rzeczywistości ich układ nerwowy jest osłabiony z powodu braku tej kluczowej witaminy. Czy zdarzało ci się odczuwać ciągłe mrowienie w dłoniach lub stopach, nawet gdy twój poziom cukru był pozornie pod kontrolą? Czy miałeś trudności z przypominaniem sobie prostych rzeczy lub czułeś niewytłumaczalne zawroty głowy? To klasyczne objawy niedoboru B dwanaście, ale większość ludzi uważa, że to normalne w tym wieku albo że to część obrazu cukrzycy. To nieprawda. To sygnał alarmowy z ciała. A jeśli te objawy ci towarzyszą, napisz w komentarzach: słucham swojego ciała. Bo to właśnie zadecyduje o tym, czy będziesz pogarszał swój stan, nie wiedząc dlaczego, czy zmienisz bieg swojej historii teraz. W przeciwieństwie do innych witamin, B dwanaście nie występuje w owocach ani warzywach. Jest obecna wyłącznie w żywności pochodzenia zwierzęcego, takiej jak czerwone mięso, wątroba, jaja, mleko i produkty mleczne. Osoby, które spożywają mało białka zwierzęcego lub stosują restrykcyjne diety, są w jeszcze większym ryzyku rozwoju niedoboru, zwłaszcza po pięćdziesiątym roku życia, gdy żołądek traci część zdolności wchłaniania.
A co najgorsze, nawet ci, którzy jedzą te pokarmy, mogą nie wchłaniać ich prawidłowo z powodu problemów żołądkowych, takich jak zapalenie błony śluzowej żołądka lub stosowanie środków zobojętniających kwas. Dlatego w wielu przypadkach suplementacja B dwanaście jest niezbędna dla osób z cukrzycą, nawet jeśli dieta wydaje się zrównoważona. A oto krytyczny punkt. Nie wystarczy kupić jakikolwiek suplement B dwanaście i myśleć, że problem jest rozwiązany. Najskuteczniejsze formy wchłaniania to metylokobalamina i hydroksykobalamina, a w stanach poważnego niedoboru idealnie byłoby, gdyby ta witamina była podawana w iniekcji, bezpośrednio do mięśnia, aby zagwarantować całkowite wchłanianie. Tylko w ten sposób naprawdę dociera tam, gdzie jest potrzebna, do układu nerwowego. Oprócz ochrony nerwów, B dwanaście bierze udział również w kluczowych funkcjach, takich jak produkcja czerwonych krwinek i metabolizm D N A. Oznacza to, że działa nawet na dotlenienie mózgu i równowagę emocjonalną. Przedłużony niedobór może prowadzić do anemii, spadku pamięci, dezorientacji i nawet głębokiej depresji, objawów, które łatwo można pomylić z innymi chorobami i które z tego powodu pozostają bez odpowiedniego leczenia przez lata. Wielu pacjentów mówi, ale robię badania co roku i nigdy nie było problemu z B dwanaście. I tu tkwi jeden z największych błędów. Tradycyjne badanie witaminy B dwanaście we krwi nie pokazuje aktywnej ilości dostępnej dla organizmu do wykorzystania. Oznacza to, że liczba może wydawać się normalna, ale komórka głoduje. Dlatego konieczne jest dokładniejsze zbadanie, ocena objawów i w razie potrzeby wykonanie dodatkowych badań, takich jak kwas metylomalonowy lub homocysteina, o co może poprosić uważny lekarz. A dla tych, którzy boją się suplementacji, uważając, że to za dużo dla organizmu, oto uspokajająca informacja. B dwanaście jest witaminą rozpuszczalną w wodzie, co oznacza, że nadmiar jest wydalany z moczem. Nie gromadzi się w organizmie jak niektóre witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, takie jak A czy D. Dlatego, gdy jest dobrze podawana, jest bezpiecznym, skutecznym narzędziem o ogromnym potencjale terapeutycznym, zwłaszcza dla tych, którzy chcą chronić mózg i układ nerwowy przed zużyciem, jakie cukrzyca powoduje z czasem. Jeśli jest jedna zmiana, która może uchronić cię przed całym życiem z neuropatią i pogorszeniem funkcji poznawczych, tą zmianą jest zapewnienie odpowiedniego poziomu witaminy B dwanaście. Ciało nie krzyczy, gdy jej brakuje, szepcze, poprzez drobne zapomnienia, poprzez mrowienie tu, zawroty głowy tam, dziwny ból w stopach. Ale te szepty stają się krzykami, jeśli zostaną zignorowane. A wtedy ceną nie jest już witamina, to utrata autonomii, mobilności, pamięci, wolności.
Dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie jest za późno, by to naprawić. Teraz, kiedy wiesz, czego nikt nie miał odwagi ci powiedzieć, nadszedł czas, by działać. Przejrzyj produkty, które trafiają do twojego domu. Obserwuj sygnały swojego ciała. Dokonuj świadomych wyborów. I przede wszystkim nie zgadzaj się już żyć na autopilocie, ponieważ cukrzyca nie czeka, a zapobieganie również nie może czekać. Jeśli uznałeś ten materiał za wartościowy, przejdź teraz do naszej ekskluzywnej playlisty na temat witamin i składników odżywczych, które ratują życie. Tam znajdziesz inne uzupełniające materiały wideo, które wyjaśniają krok po kroku, jak stworzyć inteligentną dietę i chronić swoje ciało przed cichymi powikłaniami cukrzycy. I oczywiście, zasubskrybuj kanał teraz. Tutaj prawda jest mówiona z odpowiedzialnością, bez owijania w bawełnę, w oparciu o naukę i realne doświadczenie kogoś, kto pomógł już tysiącom osób. Jeśli chcesz nadal otrzymywać treści, które mogą zmienić Twoją historię, to jest Twoje miejsce. Decyzja jest w Twoich rękach. I jak zawsze mówię w gabinecie, kto dba, ten żyje. Kto ignoruje, ten płaci cenę.